Dzień dobry wieczór, z tej strony Gubal, zapraszam Was do oglądania ustawki. Dzisiaj będę komentował sobie na bieżąco, a to dlatego, że montuje mi się odcinek i nie mam za bardzo co robić, więc sobie stwierdziłem, że będę nagrywał kogo. Tutaj sobie wybierzemy. W smoki pójdziemy. Smoki tutaj tego nie lubię. Nią za bardzo nie umiem grać, a tamto już kompletnie nie umiem grać. Może uda nam się coś fajnego wykręcić, a może to po prostu będzie zwykły wpiernicz. <laughs> Co my tu mamy? No i mamy pierwszego smoka. To nawet nie traćmy czasu. Nie będę kupował nic z tych. Chyba że to by był token. No to wtedy jakbyśmy mieli tokena, to byśmy mogli, wiecie, to byśmy mogli go wziąć. No ale póki mamy smoka, to bierzemy smoka. Mamy demona, bestię, dwa demony mamy. Ciekawe. Panie, na początku w pierwszej turze zawsze powinno być 3 do wyboru. Wiecie, smoki, demon, co tam jeszcze, zwykła kreatura lub murloki, nie? Żeby zawsze można było wybrać to, co ktoś ma większą wizję do... Bo niektórzy zaczynają grę z tym, że chcą już coś wybrać, prawda? Dobra, to będzie trochę przegadane o... No tak, to sobie zamrozimy. I w następnej turze bierzemy murloka, sprzedajemy nam jednego murloka i bierzemy sobie czerwone piskle. No i zobaczmy, z kim tutaj mamy do... Ło, tutaj się chłopak trochę rozgonił. No cóż, pierwsza przegrana. Ale na początkowych turach to nawet nie boli. Proszę bardzo, zaraz będziemy mieli trójkę. Sprzedajemy. No i co, pod trójeczkę chyba, nie? I co, go zostawiamy? Bierzemy go czy nie? I tak czterech stronników będzie do wyboru, czy jakiś dojdzie i jeszcze jeden smok powinien dojść. No tutaj wygraliśmy bez żadnych spin. Z zapasem jeszcze jednym HP, a on miał buffa. No murlok nam się trafił, to było fajnie. No nie, ale nam się trafiło tutaj.
To sobie na później weźmiemy. Sobie tak ustawimy. Tak prawdę mówiąc nie wiem, czy teraz jak się wyleweluję, to jeszcze będę kupował pod tą trójkę, bo chciałbym po prostu chyba zdobyć piątkę, jak najszybciej w piątkę iść.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
No to się levelujemy, tak jak mówiłem. Nie bierzemy go. On będzie miał czwórkę ataku, to idzie jako pierwszy. No i co my tutaj mamy? Heh, Murloka trafił. <laughs> O, tutaj święta tarcza. A, easy! Już chłopak stracił 16 życia. <clears throat>
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Trochę ryzykowne zagranie, bo ma mało kart. No ale się opłaciło. Dziękuję. Opłaciło się. Już chłopak będzie zrywał bufy. Już dostanie 4 plus 4. To sobie zmrozimy pod trójeczkę, wiadomo. No mam nadzieję, że nam się to opłaciło. Że teraz nie dostaniemy jakichś grubych batów. No ale cały czas będziemy dostawać smoki, więc myślę, że będzie spoko. Mamy farta, że tak to określę. Aha, <laughs> gość jaki w ogóle wysyp zrobił. No niestety nie masz szans. To się chłopak zdziwił, jak zobaczy moją piękną piąteczkę. Yserka, piąteczka. Najlepsza na świecie.
Naprawdę dobrze ci idzie.
No i mamy kolejną trójeczkę. No to co, no nie będziemy się zastanawiać, tylko bierzemy.
Proszę, proszę, ktoś tu wskoczył na wyższy poziom.
<laughs> Kurde, genialnie. Co my tu jeszcze możemy wziąć? No to chyba możemy wziąć, nie? No.
Ja niczego się nie boję.
No i co? I stąd już chyba nic nie trzymamy. Nic nam nie jest potrzebne. To będziesz miał 15 ataku. Dobra, to ty idziesz jako drugi. To się chłopak zdziwi, jak dostanie od nas najfajniejsze smoki. No i patrz, gościu. Ha! Z czym do ludzi?
O, proszę bardzo. <laughs> My się nie boimy trupy. No, dzielnie się bronił, ale niestety. Co my tu mamy? 18 ataku. Wow. To coś czuję, że to będzie świetne podejście.
Pokazali, co potrafią.
No to co, levelujemy się, tutaj smoczka kupimy. I powoli będziemy szukać jakiejś trójeczki pod smoka, który za każdy okrzyk daje naszym smokom plus 1-1, nie? Dobra, ten będzie miał więcej ataku teraz. Bo on dostanie raz 3, 6. Będzie miał 17 ataku. A ten smoczek będzie miał tylko 15. Jak to śmiesznie brzmi. Tylko. Jak nie trafimy żadnego buffa pod... Znaczy jak nie trafimy trójki, nie trafimy tego smoka pod buffa, to będziemy musieli niestety go sprzedać tak samo tego. Który chłopak w ogóle już szósty tier się wpakował. Trochę wariat. Ale zobaczymy, może ma jakiś pomysł na grę. Wow! No to co, chyba przegramy, nie? <laughs> Chociaż jakbym miał troszeczkę mniej życia, to na pewno bym przegrał. Odcinek zaraz się zmontuje. Mamy jeszcze 5 minut do montowania. Na tego smoka za późno. Tego można wziąć.
Wybrałbym dokładnie tak samo.
Chociaż no nie wiem. Nie no, za późno, nie będę kombinował. Tutaj jakieś triki z Afryki. Nie no, tego nie będę wciskał. Chcę smoki. No i teraz szukanie smoków, nie? No, tam będzie spoko. I tutaj to. To tak.
Zachowam ich na później.
Tak zrobię. Już nie muszę mrozić.
To najsilniejszy stronnik, ale da z siebie wszystko.
No i spoko. Jakoś tak bym to zrobił. Tutaj go trzeba przemienić na to miejsce, bo ma więcej ataku. O, piękne miejsce. Właśnie ten smok jest denerwujący, że on chyba ma największy fokus, kurde, i wszyscy go tuką. Idzie zawsze jako pierwszy w odstawkę. 15 damage'a, pięknie. Ile mamy wygranych? 6 wygranych pod rząd. No możemy go sobie kupić, to możemy kupić. <clears throat> To możemy kupić i nie mamy nic więcej. No i <laughs> mamy raz, dwa i trzy i mamy raz, dwa, trzy, cztery, cztery gotowe karty pod trójkę. No, zobaczmy, jakie tutaj chłopak ma demony.
Sobie radę, masz dużą przewagę.
Na czwartym tierze jest, czyli pewnie szuka Malganisa. A nie ma go. A skąd on ją ma? Ładnie. No i powiedzcie mi, po co w ogóle ta karta jest? Jako pierwszy zginął. No i tu się już trochę nieciekawie robi, ale daliśmy radę. No nie. No dobra, miał być remis, no. <laughs> Ta gra stwierdziła.
Mam tu dla ciebie prawdziwy
Co my tu mamy? Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć szans na trójki.
No śmiało,
Niech zgadnę, nie trafię ani razu, prawda? No to jest jakiś żart. Teraz nie wiem, czy to brać, czy nie.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Hm. No czujecie bluesa?
Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj pięć. 5 szans na trójkę. Nie dostałem ani jednej.
Cię na celowniku.
No, musimy go zabić, bo on dużo smoków ma. Aż 4. Co ty tutaj masz? O, tutaj nam trójkę zabrał. No tu jakąś trójkę zebrał. No ale tego nie miałem ani jednego. Dobra, tutaj choćby chłopak się nie wiadomo co chciałby wykminić, to nie da rady. O, jak pięknie. Wszystkie moje najważniejsze karty przetrwały. Po prostu musiał zginąć. Musiał nam odblokować karty. Na przykład to.
Nieźle sobie radzisz.
Ponownie z nim walczymy. Mamy trójeczkę w końcu. Zagrywajmy tą trójeczkę jak najszybciej. No niestety nie trafiło nam się. To kupimy. No, zlituj się, gro.
Jeśli wynajmiesz tego stronnika, to zdobędziesz trójkę.
O, mamy. No co, to sprzedamy.
Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
To kupimy.
Ja niczego się nie boję.
Zagramy. Mamy 56 sekund. Co on ma? Demony. No pewnie będą jakieś duże demony. Co my chcemy tutaj zagrać? Możemy tego zagrać. Możemy to zagrać. To chyba sprzedamy. Kompletnie się nie sprawdza. Zagramy drugie takie. No to powiedzmy tutaj, o, tak sobie ustawimy. O, w taki sposób to zrobimy. I to fajnie by było jeszcze wcisnąć, ale na razie nie ma gdzie.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
O, tutaj nie ma nic specjalnego. Co on 3 razy zaatakował? A nie, bo on chciał chyba ten przyzwać, a się nie udało. Dobra, chłopak nam trochę rośnie. O, pięknie. Ten trochę będzie strzelał. Na szczęście mamy twardą jednostkę.
No tutaj sobie chłopak rośnie cały czas. Pięknie, pięknie rośniesz. Nie no, choćby się zesrało, to damy sobie radę. Jest dobrze, jest dobrze.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Teraz nam przyszło, nie? <laughs> No to co, my szukamy dalej chyba. Chłopak nie da sobie na razie z nami radę, więc szukajmy trójek po prostu. A gdzie te nasze trójki? Tutaj mamy jakiegoś bufka. Co możemy zgarnąć?
Strategiczny wybór.
Co my tu mamy? Nic. Nic. Nie będę tego brał. Bo to mnie fajnie bufuje tego. Chociaż mimo wszystko to są wtedy puste karty. Zobaczymy, jak nam teraz pójdzie. Jeśli teraz znowu wygramy,
Mają cię na celowniku. Uważaj!
no to wiecie, to chyba nic nie będę zmieniał. Po prostu nasze kreatury będą sobie rosły i tyle. Rośnij. O, teraz z tego nam będzie strzelać. Ciekawe. Nie, nie ma szans. Koniec. Ja wam dziękuję za oglądanie, życzę miłego dnia, pamiętaj zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Na razie.